Jakie pamiętają.
Tam się brakuje wyrazu.
Wuja.
Co to jest? Co to jest?
Szymańskiego robi.
Na wspólnej radości, którą możemy się dzielić po zakończonych żniwach. W imieniu gospodarzy dożynek, burmistrza Wieruszowa pana Rafała Przybyła. Sołtysa wsi Kowalówka pana Wacława Żbikowskiego. Sołtysa wsi Cieszęcin pana Henryka Gajdę. Starostów dożynek panią Teresę Jakubowską i pana Mariana Wilka. Najserdeczniej witam wszystkich rolników i ich rodziny oraz mieszkańców wsi, zaproszonych gości, parlamentarzystów, przedstawicieli urzędów i instytucji województwa łódzkiego, powiatu wieruszowskiego i gminy Wieruszów. Reprezentację stowarzyszeń, przedstawicieli duchowieństwa, koła gospodyń wiejskich, wystawców oraz sponsorów. Bardzo serdecznie witam wszystkich uczestników dzisiejszych dożynek. Drodzy Państwo, znajdujemy się w przepięknym miejscu blisko sołectwa Cieszęcin, który liczy 316 mieszkańców, głównie rolników. Na terenie wsi znajdują się Sanktuarium Świętego Wojciecha, remiza strażacka z prawie stuletnią tradycją, przedszkole, które mieści się w budynku dawnej szkoły, sklep, a niedawno stanął tam radioteleskop oraz wybudowano nowy chodnik. We wsi działa Stowarzyszenie Rozwoju Wsi Cieszęcin Kowalówka, którego prezesem jest pani Ewa Gajda, a przy parafii prowadzona jest schola dla dzieci i młodzieży. Działa również koło gospodyń wiejskich, a także wspólnota wsi Cieszęcin, która posiada czterohektarowy plac zwany Czokiem, na którym się obecnie znajdujemy. To malownicze miejsce posiada boisko sportowe, gdzie odbywają się mecze, zawody, imprezy kulturalne. Sołectwo Kowalówka liczy 405 mieszkańców. Wiele zmienia się w tej wsi, powstaje nowe osiedle Leśna Polana. Budowany jest chodnik z Funduszu Sołeckiego i jak grzyby po deszczu wyrastają nowe budynki mieszkalne. Wielu mieszkańców wsi pracuje poza terenem.
Obie wsie mają swoich zasłużonych rolników, którzy z oddaniem poświęcają się pracy na roli i produkcji trzody chlewnej. Bardzo serdecznie witam rolników, którzy zapisali się na kartach historii tych dwóch wsi i zapisują swoją pracą. Pan Andrzej Świątek, który posiada nowoczesne gospodarstwo o powierzchni 40 hektarów, prowadzi wspólnie z żoną i synem. Uprawia zboża jare ozime. Prowadzi hodowlę trzody chlewnej, posiada 4 zbiorniki na zboże o pojemności 75 ton każdy. Praca w gospodarstwie pochłania jego czas od rana do wieczora. Witam pana Andrzeja Świątka. Pan Andrzej Kopacki wraz z żoną i synami prowadzi gospodarstwo o powierzchni 25 hektarów. Poza zbożami uprawia
Plon niesiemy plon w gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto korcy z mędla dało, dałby nam Pan Bóg. Plon niesiemy plon w gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto kolcy z mędla dało, dałby nam Pan Bóg. Hej, otwierajcie szeroko wrota, szeroko wrota, bo już skończona w polu robota, w polu robota. Hej, otwierajcie wszystkie wierzeje, wszystkie wierzeje, bo się pszeniczka w polu nie wieje, w polu nie wieje. Mamy przed sobą te piękne wieńce, symbol żmudnego trudu, symbol powodzenia żniw, symbol tego, że nam nie braknie pożywienia w nadchodzącym roku. A wieńce były robione też po to i nadal są robione, żeby podkreślić, że jest to dzień uroczysty, w którym nie tylko mamy chęć się spotkać i docenić to, co zostało wykonane, ale też zwyczajnie radośnie poświętować. I dlatego też wieńce lubią być obtańczone. Więc ja wszystkich, którzy by czuli się na siłach, zapraszam do bardzo łatwego tańca wokół tychże pięknych dwóch Końsko-kogucio kurzych wieńców. Bardzo one są piękne z tej strony, z tamtej myślę, że też. Tutaj nasi dwoje tancerze poprowadzą. Myślę, że mogą się do tej niełatwej roli otańczenia przygotować starostowie dożynek, bo pewnie tam się pojawią, ale to naprawdę jest jeden z najłatwiejszych tańców, jakie znam. Znam tylko jeden łatwiejszy, ale ten jest dłuższy za to. Posiałem pszeniczkę na cztery pola, posiałem, zebrałem pszeniczkę i wiozę ją do młyna. Posiałem pszeniczkę na cztery pola, posiałem, zebrałem pszeniczkę i wiozę ją do młyna. Zebrałem dwa wozy po dwa kuniki u dyszla, podkute kuniki i wiozę ją do młyna. Zebrałem dwa wozy po dwa kuniki u dyszla, podkute kuniki i wiozę ją do młyna.
I zapraszamy panie z Towarzystwa Aktywnych Kobiet Sokolnik do tańczenia wieńca. Posiałem pszeniczkę na cztery
pola, posiałem, zebrałem pszeniczkę i wiozę ją do młyna. Posiałem pszeniczkę na cztery pola, posiałem, zebrałem pszeniczkę i wiozę ją do młyna. Bardzo dziękujemy tancerzom. Wieńce pięknie obtańczone. Ach, nie dojrzałem, że tam jeszcze były siły do tańczenia. Szanowni Państwo, szanowne Panie, będą jeszcze okazje dzisiaj do tańca.
Przyjmij, gospodarzu, ten bochen chleba. Dziel go sprawiedliwie, żeby nikomu tego chleba nie zabrakło. Szczęść Boże!
Obiecuję, że będę dzielił tak, by nikomu nie brakło. Obiecuję.
Przyjmij, gospodarzu, ten kosz produktów.
Dziękuję za te produkty i te będę dzielił tak, by nikomu nie brakło. Obiecuję.
Gospodarze, goście świętujący w tym dniu dzisiejszym uroczystym zgromadzeni, winszuję wam państwo tego dnia uroczystego i szczęścia dobrego, a my muzykanty struny zatrzymali, aby tu przybyłym nóżki nie drgali, bo przemówić się godzi na koniec tej roboty, gdzie zboże z pola zwiezione i tylko patrzeć, jak mąka do komory sypać się będzie. A toli jako, że miłością Bożą, ale też i chlebem ziemskim człowiek żyje, radować nam się przychodzi, że plony zebrane i głód nam doskwierać nie będzie. A wam, gospodarze, proszę, byście tym, co zebrane, mądrze gospodarowali, by do jedzenia nie brakło, a i na zasiewy zostało. Bo nie przyjdzie nic z rąk załamywania, gdy wszystko zjedzone, a nie będzie co w ziemię włożyć, żeby plon przyniosła. Pamiętajcie, gospodarze, że nie tylko swe niwy dla swej korzyści osiewacie, ale z pożytkiem dla wszystkich ludzi tu żyjących, bo kim by człowiek nie był, czy to księdzem, strażakiem, czy urzędnikiem najwyższym, czy na roli robił, to z chleba człowiek siłę bierze. Także gospodarze i gospodynie, mądrze gospodarujcie, bo macie ludzi do wykarmienia i podporą im być powinniście, kim też i jesteście, co daj wam i nam daj Boże wszystkim.
Ukrywam ogromnego wzruszenia, ponieważ nigdy się nie spodziewałem, że w tej roli przyjdzie mi dziękować tym, którzy mnie wychowali. Rolnikom. To właśnie wy uczyliście mnie pokory. Wy, młodego chłopaka. To właśnie to, co robiliśmy razem, zostawiło szorstką dłoń. To właśnie to wybrzmiało najbardziej, kiedy tęskniłem. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez umiłowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie, mówiłem. I tak naprawdę, tak jak obiecałem wcześniej, przedstawiam wam tych, dzięki którym tutaj jesteśmy. Prawdziwych gospodarzy dożynek. Wacława Żbikowskiego, wielkie brawa!
Henryka Gajdę i panią Barbarę Szuberską. Trzy miejscowości, Sopel, Kowalówka i Cieszęcin. To dzięki pracy tych ludzi właśnie dzisiaj tutaj możemy celebrować to święto. Kłaniam się bardzo nisko. Wszystkiego dobrego i zapraszam do głosu tych, którzy są gospodarzami.
Ja, proszę Państwa, sobie napisałem na karteczce, bo bym mógł nie spamiętać wszystkiego. Burmistrz powiedział to no, z głowy. W imieniu sołtysa Cieszęcina i Sopla i ja jako tu sołtys Kowalówki, moim własnym serdeczne podziękowania kieruję dla mieszkańców wsi Cieszęcin, Kowalówka i Sopel. Proszę Państwa, za włożoną pracę w przygotowaniu dzisiejszych dożynek, za wypiek 50 placków, które te panie upiekły i tu są na miejscu. Za świnkę, proszę Państwa, którą uhodował i ofiarował nam tu gospodarz Andrzej Świątek. Brawo dla niego! Będziemy próbować kiełbaski, kaszaneczki i inne tam, którą możemy dzisiaj skonsumować. I jeszcze raz powtarzam, ufundowaną przez Andrzeja Rolnika Świątka. A żeby to wyprodukować, to serdecznie dziękuję Karolowi, Ludwikowi, Danusi Puchalskim, bo oni to wykonali, ten wyrób, który będziemy próbować. Dariuszowi Sowińskiemu za sfinansowanie produktów do tego wyrobu. Serdecznie mu dziękuję. Iwonie Głowacz, tu z Kowalówki, która zrobiła pyszny wiejski smalec. No, będziemy próbować. Za to i serdecznie dziękuję. Dziękuję naszym starostom dożynek za to, że zgodzili się być starostami i zgodzili się być starostami. Dziękuję serdecznie anonimowym ofiarodawcom, którzy no po prostu nie chcieli tutaj się afiszować. Gminie Wieruszów za pomoc finansową, no, którzy te pieniążki tu włożyli, żeby to jakoś wyglądało. Wieruszowskiemu Domu Kultury za pomoc w przygotowaniu dożynek. A takie szczególne podziękowania to naprawdę chciałem skierować pani Gosi Zych. Brawa dla niej, naprawdę. Od paru dni, czy tam nawet tygodni, próbujemy te dożynki jakoś tu no, uformować. Cały czas mi tam głowę suszyła, panie Wacku, a potrzebne jeszcze tamto, albo trzeba tam coś napisać, albo to, albo tamto. I tak wspólnie gadaliśmy, najwięcej we dwóch.
<clears throat> I dziękuję siłom wyższym tamtej górze, która nam przyniosła taką piękną pogodę, proszę Państwa, bo to jest ważne. Dziękuję proboszczowi, ojcu Krzysztofowi, za to, że nam odprawił mszę świętą za rolników. Serdecznie dziękujemy proboszczu. I jeszcze raz naprawdę dziękuję tym wszystkim, którzy przygotowali, przyczynili się do dzisiaj tej oprawy dożynek. Naprawdę serdecznie dziękuję wszystkim paniom za korowód, który sformułowały, za to, że tak pięknie powystawiały przed domami, pięknie jest ubrane. No aż trochę łzy nieraz z oczu lecą. Dziękuję wam wszystkim serdecznie.
Tak więc jeszcze raz dziękujemy bardzo Państwu i kłaniamy się. Te słowa naprawdę kieruję do tych wszystkich mieszkańców, którzy nie tylko pracowali na polu, ale także przygotowywali te dożynki. Zazwyczaj to te same osoby. Co do informacji, którą podał pan sołtys, że dziękuję za przekazane od gminy Wieruszów pieniądze, przypominam, to są wasze pieniądze, a nie gminy Wieruszów. Dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, ja jeszcze pozwolę sobie jeden adres. Szanowny pan Rafał Przybył, burmistrz Wieruszowa. Szanowny panie burmistrzu, serdecznie dziękuję za zaproszenie na dożynki Cieszęcin Kowalówka. Niestety ze względu na wcześniej podjęte zobowiązania nie będę mogła pojawić się na uroczystości. Dożynki to czas, kiedy w odświętnej oprawie obrzędów kultywowanych od wieków dajemy wyraz wdzięczności za zebrane plony. Dziękujemy rolnikom, którzy związali swoje życie z uprawą ziemi i zapewniają pożywienie dla nas wszystkich. Obrzędy dożynkowe to wyjątkowa tradycja będąca symbolem pracowitości i miłości wszystkich rolników do ojczystej ziemi. A dożynkowy chleb reprezentuje wspaniałą polską gościnność. Uroczystości te to także ukoronowanie ciężkiej pracy rolników w ciągu roku i zapowiedź zasłużonego odpoczynku. Z okazji dożynek, najważniejszego święta rolników, pragnę wyrazić swój szacunek i uznanie dla osób, które trudnią się uprawą roli. Życzę wszystkim rolnikom, aby owoce tej ciężkiej pracy mogły być dobrze i korzystnie zagospodarowane. Oby przyszłoroczne plony swoją obfitością zapewniły rolnikom oraz ich rodzinom dostatnie życie, a także służyły całemu społeczeństwu. Z wyrazami szacunku pani Agnieszka Hanajczyk, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Ja myślę, że teraz jeszcze zespół z Kociny, jeżeli ktoś z Państwa chciałby podziękowania złożyć, to po zakończonej części obrzędowej. Dziękuję Państwu.